Cześć, dzień dobry, witajcie kochani, wesołych świąt. Mamy to, słuchajcie, dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia Bożego Narodzenia, ostatnie pole kalendarza wyzwaniowo-budżetowego od dziewczyn przed nami, ostatnie okienko w kalendarzu z pięknego planu, no i świętujemy, ale zanim to, otwórzmy jeszcze wspólnie te ostatnie symboliczne okienka kalendarzy. Jedyneczka, czyli herbatka, prawda? Dobrze pamiętam? Mhm, piętnaście złotych na zimową herbatkę, co by zapobiec przeziębieniom. Chociaż dzisiaj nie wiem, czy to bardziej na herbatkę, czy na kompot z suszu. A zróbmy tak, bo mam piątkę. I wrzucamy, słuchajcie, już ostatnią kwotę i sprawdzimy wspólnie, ile tutaj się uzbierało. Dodam sobie. No i słuchajcie, mamy kwotę z naszego kalendarza bardzo, bardzo ładną. Plus piętnaście i to mamy sto sześćdziesiąt jeden złotych. I z taką kwotą kończymy nasze świąteczne wyzwanie. No jest naprawdę zacna. Mam nadzieję, że nic nie pomyliłam. Nie, wszystko jest ok. No, trochę aż szkoda zamykać ten kalendarz, ale idzie nowy rok, idzie nowe, idą nowe wyzwania, zatem nie ma czego żałować, tylko cieszyć się na to, co nadchodzi. No i ostatni pakuneczek od pięknego planu.
Będę trochę wiedźmą. Będę zgadywać, co tu może być w środku. Wiecie co? Wydaje mi się, że to może być coś takiego do czekolady na gorąco. Wiecie, takie patyczki zakończone czekoladą do roztopienia. <laughs> Nie pytajcie, takie mam odczucia, kiedy tego dotykam. Także zobaczmy. Jeśli tak, no to będzie czekolada. A jeśli nie, to się pośmiejemy razem. No jednak będzie czekolada. <laughs> Śmieję się trochę, bo mm, nigdy, znaczy tak, znam ten koncept, często go widuję, ale nigdy, nigdy czegoś takiego nie robiłam, więc okej. Nawet ma pianeczki na górze. Super. <laughs> Fajnie. Na pewno umili wieczór. Bez dwóch zdań. No ale dobrze, kochani. Tak się kończy nasza vlogmasowo-budżetowa przygoda, a ja od siebie chciałabym życzyć Wam zdrowych, spokojnych, pełnych ciepła, miłych rodzinnych spotkań, świąt Bożego Narodzenia. Przede wszystkim odpoczynku. Korzystajcie z tego czasu, dbajcie o siebie, spędzajcie ten czas z najbliższymi. Niech to będzie taki wasz czas. Czas na reset, czas na pewne podsumowania i, i tyle ode mnie, tak prosto z serduszka. Życzę Wam też, aby nowy, nadchodzący rok był pełen pięknych chwil, abyście realizowali swoje wszelkie marzenia, swoje cele. No i niech będzie pięknie. I do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach. Do usłyszenia. Ściskam Was dwa razy mocniej niż zwykle. <laughs> Pozdrawiam cieplutko. Jeszcze raz wesołych, wesołych świąt. Pa, pa!